Ta historia wydarzyła się w czasie II wojny światowej na terenie ówczesnej Jugosławii. Mimo że sama historia miała miejsce już dawno temu, to jej następstwa do dziś odbijają się echem w dzisiejszej Bośni, Chorwacji, Serbii oraz Polsce. Choć w tej ostatniej tylko na bardzo ograniczonym terenie i zna ją tak naprawdę niewielu. W tej historii są trzy wątki. Dwa z nich są w miarę dobrze znane we wszystkich wcześniej wymienionych krajach. Jeden znany jest najmniej, a bez niego nie byłoby powojennego dalszego ciągu tej historii. Te trzy wątki są związane z trzema młodymi mężczyznami, którzy byli w podobnym wieku, żyli na tym samym terenie, wyznawali tą samą religię, ale każdy z nich miał inną narodowość. 6 kwietnia 1941 roku Trzecia Rzesza, Włochy, Węgry i Bułgaria zaatakowały Jugosławię. 17 kwietnia przedstawiciele jugosłowiańskiego naczelnego dowództwa podpisali akt bezwarunkowej kapitulacji. Król Piotr II i przedstawiciele władz państwowych udali się na emigrację do Wielkiej Brytanii. Jugosławia została podzielona pomiędzy niemieckich, włoskich, węgierskich oraz bułgarskich okupantów. Powstało również niepodległe państwo chorwackie, które mimo takiej nazwy było marionetkowym państwem pod kontrolą Niemców i Włochów. Do niepodległego państwa chorwackiego została włączona Bośnia, która w dużej części była zamieszkała przez ludność serbską. Na jej terenie znajdowały się również wsie zamieszkałe w całości lub częściowo przez ludność polską, która na przełomie XIX i XX wieku została sprowadzona przez władze Austro-Węgier, do których Bośnia wówczas należała. Rodziny polskich chłopów otrzymały tu upragnione nadziały ziemi, której dla nich nie starczało w rodzinnych stronach. W sierpniu 1940 roku, a więc kilka miesięcy przed wybuchem wojny, proboszczem w polskiej kolonii o nazwie Gumiera zostaje 26-letni ksiądz Antoni Dujlowicz. Była to jego pierwsza parafia w życiu kapłańskim i, jak się później okazało, również ostatnia. W roku następnym, w roku napaści na Jugosławię, a więc 1941, proboszczem w sąsiedniej parafii Nowy Martyniec zostaje ksiądz Alfred Pichler. Urodził się w 1913 roku w niemieckiej rodzinie kolonistów w miejscowości Ostrelje koło miasta Drvar w północno-zachodniej Bośni. Dla księdza Alfreda Pichlera parafia w Nowym Martyńcu była również pierwszą parafią, jaką objął w swoim kapłańskim życiu. Miał wówczas 28 lat I był tylko o rok starszy od Antoniego Dujlovicia. Wybuch wojny jednak bardzo mocno skomplikował ich posługę kapłańską. Obie miejscowości znajdowały się na terenie, gdzie większość mieszkańców stanowiła ludność serbska, prawosławna. Chorwaci postanowili wyczyścić tereny swojego niepodległego państwa chorwackiego z mniejszości narodowych, a w szczególności z Serbów oraz Żydów. Chorwaci za największego swojego wroga uznawali Serbów i w okrutny sposób traktowali tą ludność, dokonując bestialskich mordów na bardzo dużą skalę. Serbowie się bronili, również dopuszczali się mordów na ludności chorwackiej oraz bośniackich muzułmanach, jednak na mniejszą skalę, gdyż za Chorwatami stali Niemcy, którzy byli zbyt silni dla Serbów. Polacy, którzy zamieszkiwali Bośnię, znaleźli się między przysłowiowym młotem a kowadłem. Ich sąsiadami byli prawosławni Serbowie, ale tereny te stały się częścią państwa chorwackiego. Chorwaci chętnie widzieliby Polaków w szeregach swoich oddziałów wojskowych, walczących m.in. przeciw Serbom. Z tego powodu oraz dlatego, że Chorwaci byli sprzymierzeńcami Niemców, którzy od 1939 roku okupowali Polskę, zdecydowana większość Polaków nie chciała ich wspierać. Serbowie nie proponowali Polakom wstępowania do swoich oddziałów czetnickich ze względów odmienności religijnej, braku zaufania do Polaków jako ludności obcej na tym terenie oraz planów utworzenia w przyszłości czysto serbskiej Bośni, będącej częścią Wielkiej Serbii. Narastające konflikty narodowościowe na tym terenie nie pozostały bez wpływu na posługę kapłańską księdza Antoniego Dujlovicia, który był Chorwatem, oraz księdza Alfreda Pichlera, który był Niemcem. Antoni Dujlović jeszcze na początku 1940 roku został powołany do wojska jugosłowiańskiego, a więc proboszczem w Gumierze był tylko przez 3 miesiące. Powrócił do parafii, kiedy w kwietniu 1941 roku Jugosławia skapitulowała. Jednak już po kilku miesiącach, w listopadzie 1941 roku, ze swoich parafii musieli uciekać zarówno ksiądz Dujlović, jak i ksiądz Pichler. Było to związane z decyzją biskupa Banja Luki, który ich odwoływał ze swoich parafii, gdyż w innych parafiach diecezji zaczęło dochodzić do morderstw na kapłanach ze strony serbskich czetników, a później również komunistycznych partyzantów Tity.
W sierpniu 1942 roku ksiądz Antoni Dujlović na własną prośbę wraca do Gumiery. Ksiądz Pichler już wcześniej okresowo wracał do Nowego Martyńca, by wypełniać nawarstwiające się częstą nieobecnością w parafii obowiązki duszpasterskie. Biskup Banialucki w obawie o życie obu młodych księży, którzy zdawali się nie liczyć z olbrzymim zagrożeniem dla swojego życia, dekretem z 23 września 1942 roku odwołuje ich z funkcji proboszczów w Gumierze i w Nowym Martyńcu. Ksiądz Dujlović pozostał jednak w swojej parafii i czynił nadal posługę kapłańską. W nocy z 10 na 11 lipca 1943 roku na plebanię księdza Antoniego Dujlovicia przyszło kilkunastu uzbrojonych mężczyzn. Na plebanii, oprócz księdza Dujlovicia, był również jego parafianin Władysław Mrozik. Ksiądz otworzył drzwi przybyłym uzbrojonym ludziom, choć zdawał sobie sprawę, że nie przyszli w celach pokojowych. Po pewnym czasie czetnicy, bo najprawdopodobniej to byli oni, kazali księdzu i Mrozikowi wyjść z plebanii i w ich obstawie skierowali się w kierunku urwiska. Przed samym urwiskiem Mrozikowi udało się wyszarpać dwóm eskortującym go serbskim czetnikom i uciec w zarośla. Mimo strzałów, które zostały za nim skierowane, żaden go nie trafił. Ukryty w zaroślach, pod osłoną nocy, stał się świadkiem zabójstwa księdza Dujlovicia. Na drugi dzień parafianie odnaleźli ciało swojego proboszcza. Dwa strzały przebiły mu głowę, jeden pierś. Miał również na ciele 11 ran zadanych sztyletem. O jego śmierci biskupa Banja Luki poinformował telegraficznie ksiądz Alfred Pichler, który ukrywał się wówczas w bośniackim Aleksandrowcu. On również 13 lipca 1943 roku, mimo grożącego mu niebezpieczeństwa, przybył z Aleksandrowca, by odprawić mszę świętą pogrzebową za swojego przyjaciela i w ten sposób oddać mu ostatnią posługę. W drogę powrotną na swoim wozie zabrał go jego parafianin Józef Głaz. Wszyscy sobie zdawali sprawę, że życie księdza Pichlera jest bardzo zagrożone, gdyż czetnicy również planowali jego zabójstwo. Również życie tego, Kto go odwoził, było nie mniej zagrożone. Józef Głaz miał wówczas 29 lat, młodą żonę i małe dzieci. Miał dla kogo żyć. Józef Głaz, przeczuwając niebezpieczeństwo, postanowił pojechać inną drogą niż ta, którą w tamtym kierunku najczęściej się poruszano. To uratowało im obu życie, bo na tamtej drodze czetnicy już na nich czekali. Ksiądz Alfred Pichler bezpiecznie dotarł do Aleksandrowca. Nie wrócił już potem więcej do swojej parafii w Nowym Martyńcu, którą wiosną 1946 roku opuścili również jego parafianie, którzy zostali przesiedleni do Polski. Po zakończeniu działań wojennych od maja 1945 do marca 1946 roku przebywał w obozie jenieckim dla Niemców w bośniackim Aleksandrowcu. Po wyjściu z niego od jesieni 1946 do wiosny 1952 roku pełnił funkcję administratora parafii w Nowej Topoli, bośniackim Aleksandrowcu i Mahowljanie. Jego sytuacja znowu się zmienia, kiedy komunistyczne władze Jugosławii uznały go za kolaboranta. Stąd od wiosny 1950 roku do kwietnia 1954 przebywał w więzieniu. Po wyjściu z niego został proboszczem w Prnjavorze. 22 lipca 1959 roku papież Jan XXIII mianował księdza Alfreda Pichlera biskupem ordynariuszem diecezji Banja Luka. Biskup Pichler od początku swojej biskupiej posługi starał się o jak najlepsze kontakty między Kościołem katolickim i Cerkwią prawosławną na terenie Jugosławii. A była to niesłychanie trudna sprawa, jeśli weźmie się pod uwagę masowe mordy katolickich Chorwatów na prawosławnych Serbach w czasie II wojny światowej.
Upravo u ovoj zemlji su u prošlom ratu mnoga braća pravoslavne vjere poginula zato što su pravoslavci. Oni koji su ih ubijali imali su u džepu katolički krsni list. Zvali su se katolici. I ti kršćani ubijali su druge ljude, također kršćane, zato što nisu Hrvati i katolici.
Serbowie odpłacali Chorwatom podobnymi okrucieństwami, jednak na mniejszą skalę i nie oni rozpoczęli spiralę tych okrutnych mordów.
Mi bolno priznajemo tu strašnu zabludu tih zalutalih ljudi i molimo našu braću pravoslavne vjere da nam oproste kao što je Hrist na križ oprostio.
Biskup Pichler od początku lat 60. XX wieku utrzymywał bardzo dobre stosunki z prawosławnymi biskupami Banja Luki, co było ewenementem w tym okresie w stosunkach Kościoła katolickiego i Cerkwi prawosławnej w ówczesnej Jugosławii.
Oproste traži biskup Banjalučki i
Biskup Pichler zwrócił na siebie uwagę katolików i prawosławnych w Jugosławii swoim odważnym listem bożonarodzeniowym z 1963 roku, w którym zwrócił się do wiernych katolickich następującymi W tym kraju podczas ostatniej wojny wielu naszych braci prawosławnych zginęło, ponieważ są prawosławni. Ci, którzy ich zabili, mieli w kieszeni katolickie świadectwo chrztu. Nazywano ich katolikami, a ci chrześcijanie zabili innych ludzi, także chrześcijan, bo nie są Chorwatami i katolikami. Z bólem przyznajemy się do tego strasznego złudzenia tych wprowadzonych w błąd ludzi, dlatego prosimy naszych braci wyznania prawosławnego o przebaczenie nam, tak jak Chrystus na krzyżu przebaczył wszystkim. Jednocześnie wybaczamy również wszystkim, jeśli nas znienawidzili lub wyrządzili nam krzywdę. Dziś przed kolebką Jezusa Chrystusa niech wszystkie długi zostaną wymazane i niech zapanuje miłość. Te słowa wypowiedział biskup rzymskokatolicki, bośniacki Niemiec, prosząc serbskich prawosławnych o przebaczenie, mimo że jego życie w czasie niedawnej wojny było zagrożone ze strony serbskich czetników. Jak się później okazało, był jedynym biskupem katolickim w historii Jugosławii, który zdobył się na taki gest. Żaden inny biskup katolicki nie miał odwagi przeprosić za to, co stało się z ludnością prawosławną w czasie wojny. Część katolików z tego powodu miała do niego pretensje i bywał przez nich szykanowany. Dziś już nie ma Jugosławii, jednak Serbowie zapamiętali go jako dobrego Szwaba z Osterlie, Niemca, który zasługuje na miejsce w serbskiej pamięci historycznej, podobnie jak Goethe i bracia Grimm. Alfred Pichler był biskupem Banja Luki przez 30 lat, od 1959 roku do 1989. Zmarł w 1992 roku, kiedy w Jugosławii trwała wojna domowa i państwo to rozpadało się na oddzielne państwa. Dużo wcześniej, bo w roku 1980 w Gościszowie umiera Józef Głaz, człowiek, który uratował życie młodemu księdzu Pichlerowi. Obaj ostatni raz spotkali się w 1978 roku, kiedy biskup Pichler przyjechał do Polski na zaproszenie gościszowskiego proboszcza Ludwika Adamskiego. Biskup Pichler miał w Gościszowie odwiedzić dawnych parafian i dokonać bierzmowania miejscowej młodzieży. Biskup chciał również odwiedzić Józefa Głaza, choć ksiądz Adamski odradzał mu tego spotkania, nie mając najlepszego zdania na temat swojego parafianina. Biskup Pichler nie chciał tego słuchać, tylko kazał wprowadzić się do Głaza. Jak się okazało, rodzina była w polu, bo był to czas wykopek. Dla biskupa to nie stanowiło problemu. Poszedł czy też pojechał z osobami Towarzyszącymi na to pole. Tam uściskał swojego wybawcę i jeszcze raz podziękował za uratowanie życia tego pamiętnego dnia 13 lipca 1943 roku. Gdyby nie heroiczna pomoc Józefa Głaza, który ryzykował własnym życiem, a przez to również losem swojej bardzo młodej rodziny, dzisiaj raczej mało kto by pamiętał o księdzu Pichlerze. Ironią historii jest fakt, że dzisiaj o Pichlerze zapewne najbardziej pamiętają ci, których rodacy chcieli go kiedyś zamordować. On z kolei nie zapomniał o swoim bohaterze, bo jak nazwać człowieka, który dla właściwie obcego człowieka ryzykuje własnym życiem i przyszłością swojej rodziny, która zapewne byłaby ciężka, gdyby on wówczas zginął. Bohater nie oznacza człowieka bez skazy, bo takich jest raczej niewielu, ale takiego, który dla innego człowieka ryzykuje czymś, co każdy ma najcenniejszego, swoim życiem i życiem swoich bliskich. Pod koniec 2004 roku mieszkańcy parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Ocicach, parafianie i ich potomkowie z Gumiery złożyli świadectwo i wnieśli na piśmie prośbę do biskupa legnickiego Tadeusza Rybaka o wsparcie swoim autorytetem procesu o wyniesienie na ołtarze księdza Dujlovicia. Podpis pod pismem z prośbą złożyło 171 osób. Prośbę poparł i załączył swoją opinię ówczesny proboszcz parafii ksiądz Jerzy Marczak. W roku 2014 rozpoczął się proces beatyfikacyjny dla księdza Dujlovicia i trzech innych męczenników za wiarę z banialuckiej diecezji. Ksiądz Antoni Dujlović był rówieśnikiem Józefa Głaza, a ksiądz Pichler był tylko rok od nich starszy. Losy trzech młodych ludzi z trzech różnych narodowości splotły się na jednym skrawku bośniackiej ziemi. Warto pamiętać o historii tego Chorwata, Niemca i Polaka. Polak ratujący życie Niemcowi w czasie II wojny światowej, takie historie nie zdarzały się wówczas zbyt często.
Tiho šume polja, jesen je u kraju mom. Tu je prva radost moja, nosim je u srcu svom. Tu smo cvijeće brali, ispraćali dan po dan. Tu smo svoju mladost krali, čuvali djetinjstva san. Doviđenja i ne plači. Rasti cvjece neubrani moj, ja ću doći. Doviđenja i ne plači. Rasti cvjece neubrani moj, ja ću doći.